Cześć wszystkim, jestem Oliwia i witam Was w kolejnym odcinku z serii Jesieniara Diaries. Jeśli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to Jesieniara Diaries jest serią reading vlogów, w której chcę pokochać jesień razem z Wami. Kiedyś była to moja najbardziej znienawidzona pora roku, ale coś zmieniło się w moim podejściu i stwierdziłam, że teraz spróbuję ją polubić i w tej serii czytam książki o takiej jesiennej tematyce, jesiennym klimacie oraz robię różne jesienne aktywności. Na przykład w zeszłym odcinku robiłam jesienną kawkę. W tym tygodniu wracam na studia, więc jestem troszeczkę przestraszona, ponieważ jestem na drugim roku, a cały pierwszy miałam zdalnie, więc na uczelni byłam dosłownie dwa lub trzy razy. Nie wiem, jak to wszystko będzie wyglądało, nie wiem, <laughs> gdzie są wszystkie sale, ale myślę, że jakoś to ogarnę. Poza tym nie mam wcale dużo zajęć, więc dam radę. Mam nadzieję, że w tym reading vlogu będę Wam mogła pokazać troszeczkę, jak wygląda właśnie taki mój pierwszy studencki tydzień, te wszystkie moje emocje. Myślę, że jest tutaj wiele osób, które są w podobnej sytuacji, ponieważ tych studentów, którzy swój pierwszy rok spędzili zdalnie, jest naprawdę dużo. Jestem przekonana, że część z nich też ogląda tego vloga. A jeśli chodzi o książkę, którą będę czytać, to jest to Stalking Jack the Ripper autorstwa Kerri Maniscalco. Manis- tak bym stawiała, że czyta się jej nazwisko. Jest to historia osadzona w dziewiętnastym wieku, dokładniej w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym ósmym. Główną bohaterką jest Audrey, która jest nietypową kobietą jak na tamte czasy, ponieważ jest bardzo zainteresowana ludzkim ciałem, medycyną i pomaga swojemu wujkowi w przeprowadzaniu sekcji zwłok. No i akurat w mieście, w którym to się dzieje, czyli w Londynie, dobrze mówię? Tak mi się wydaje, że to się dzieje w Londynie, nieważne. E, pojawia się seryjny morderca i ona razem ze swoim wujkiem i e, pewnym chłopakiem, Thomasem, próbują odkryć zagadkę, co się stało. To wydarzyło się właśnie w przeciągu pierwszych siedemdziesięciu stron tej książki. Myślę, że więcej tutaj nie ma co opowiadać. Ja do niej podeszłam e, z wiedzą jedynie, że jest tutaj morderca, dziewczyna i ona się chyba w tym mordercy zakocha. Kto mordercą jest, nie wiem, chociaż może trochę się domyślam, ale myślę, że może być to fałszywy trop i autorce chodzi o to, żeby czytelnik tak myślał. Zobaczymy. E, opinii, wiadomo, na razie żadnej nie mam, bo to dopiero siedemdziesiąt stron. Ja też starałam się tak powstrzymywać, żeby jej za bardzo nie czytać, bo zaczęłam ją wczoraj, a no, chciałam ją pokazać Wam w tym vlogu. Myślę, że może jeszcze uda mi się przeczytać jedną pozycję, ale to na razie się jeszcze na to nie nastawiam, ponieważ nie wiem, jak będzie z zajęciami w tym tygodniu. Dzisiejszego wieczoru będę już się tylko przygotowywać do jutrzejszych zajęć. Chcę też Wam troszeczkę pokazać, jak sobie tam to wszystko planuję, co ze sobą zabieram do szkoły i w ogóle. No i zabiorę Was w tym tygodniu na tą przygodę ze mną. Zobaczycie Wydział Informatyki Zachodniopomorskiego Uniwersytetu bo tam właśnie studiuję. Zaplanowanych aktywności też mam kilka i mam nadzieję po prostu, że będziemy się fajnie bawić w tym tygodniu i że miło go spędzicie <laughs> razem ze mną.
You could have my time, you could have my pride. All that I'm expecting is a little peace of mind. Hanging by your side, everything's alright. I never needed nothing except you right by my side. But I know that it wasn't true, 'cause when I reach over to you, all that I get, all that I get is blue. All that I get is all that I've got. I don't have nobody, no. I don't have no one to love, to love, love, love. Searching for something, but you're all that I want. This may be so simple, but it's got me up the walls. Think all that I'm searching for may be a little, a little, oh, just a little love, oh, just a little love, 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 love. Da, dee, dee.
Szkoła trwa już trzy dni. Dla mnie w tym tygodniu zajęcia stacjonarne się skończyły. Miałam wszystkie laboratoria. Jutro tylko czekają mnie wykłady od ósmej do osiemnastej, co będzie nie lada wyzwaniem. Nie wiem, czy dam radę spędzić tyle czasu skupiona przed komputerem. Zobaczymy, może się uda. Jeśli chodzi o to, jak się czuję, jakie mam nastawienie, to wszystko było ok do dzisiaj rano, ponieważ miałam algorytmy i ja kontynuuję ten przedmiot z zeszłego semestru i on mi się już nie podobał w zeszłym semestrze, ale przez to, że były zdalne, to jakoś udało mi się go zdać. Ale w tym roku jest on dużo bardziej powiązany z programowaniem, a ja i programowanie lubię mieć tak średnio, w sensie zależy o co chodzi, jakie są zadania i w ogóle. Ale w tym przypadku e, mieliśmy dzisiaj zadanie tak trudne, mamy na nie prawie trzy tygodnie, albo dwa, coś takiego, ale ja nie byłam w stanie zrobić nic, kompletnie nie wiedziałam, co się, co się dzieje. Muszę sobie wszystko popowtarzać i do tego siąść, może uda mi się to zrobić jakoś w weekend czy coś, ale No, byłam na granicy płaczu przez te całe zajęcia, tak starałam się to zasłonić śmiechem i w ogóle, ale czułam się bardzo źle, dalej czuję się źle i nie wiem, jak ja to ogarnę. Będę na pewno musiała włożyć więcej pracy niż w zeszłych dwóch semestrach, ale myślę, że jakoś sobie dam radę. A jeśli chodzi o Stalking Jack the Ripper, mi zostało już ostatnie, zaraz Wam powiem, siedemdziesiąt stron. E, I co ja uważam o tej książce? E, myślę, że jest ona całkiem fajna. Jednak jest kilka rzeczy, które mi się nie podobały, kilka, które podobały. Z tych takich, powiedzmy, bardziej pozytywnych to bardzo fajne są motywy feministyczne w tej książce, ponieważ, tak jak mówiłam na samym początku, główna bohaterka jest inna <laughs> niż wszystkie. W sensie po prostu jest inna niż kobiety w tamtych czasach, nie interesuje jej makijaż, ubrania, e, dobra prezencja, herbatki, tylko medycyna, ciało ludzkie, różne dochodzenia. E, I ona bardzo stoi przy, za tym, co jest dla niej ważne i za tym, że kobieta to nie jest tylko wygląd zewnętrzny, że kobiety nie są głupsze niż mężczyźni i podkreśla to na każdym kroku w konwersacjach z różnymi mężczyznami, co ja uważam, że jest bardzo super i jest naprawdę fajnym przykładem dla e, młodszych dziewczyn, które by chciały tę książkę przeczytać. No i e, już z tych mniej pozytywnych rzeczy to ja w ogóle nie czuję chemii między głównymi bohaterami. Mm, jakby niby oni się tak ze sobą przekomarzają, więc powinien ten czytelnik być taki, uuu, tutaj się rozwija jakaś relacja, jest napięcie, ale ja tego w ogóle nie wyczuwam i nie potrafię się w te postaci wczuć. I widzę, mam dokładnie to samo, co miałam przy Kingdom of the Wicked, tej samej autorki. E, historia super, fajny pomysł, naprawdę fajnie zbudowany świat, ale jakoś po prostu ci bohaterowie są mi troszeczkę obojętni i nie do końca umiem się w nich wczuć, ale myślę, że to jest po prostu kwestia mojej osoby i ja tak mam z książkami tej autorki. Myślę, że one się wielu osobom naprawdę spodobają, bo są bardzo wciągające. Tak jak powiedziałam wcześniej, ona tworzy naprawdę fajne światy, ma fajne pomysły, tylko mi coś nie leży. Myślę, że już raczej za bardzo moja opinia do końca książki się nie zmieni. Ewentualnie jeśli coś jeszcze mi wpadnie do głowy, to Wam opowiem. Za to za chwilę mam korepetycje, a po nich razem z chłopakiem będziemy sobie robić taki wieczorek filmowy. Myślę, że to jest ulubiona aktywność każdej osoby. Tak naprawdę niezależnie od pory roku, ale myślę, że w jesień z gorącą czekoladką, popcornem włączymy sobie e, coś może takiego straszniejszego, najprawdopodobniej Squid Game. Ja już obejrzałam trzy odcinki, a mój chłopak dopiero jeden i właśnie będzie zaraz nadganiał i e, myślę, że to też troszeczkę wpasuje się w jesienne klimaty, bo serial jest dosyć krwawy, troszeczkę przerażający i taki creepy. I mimo tego, że nie ma jesiennego vibe'u, to ja myślę, że się na tą porę nada, bo mnie czasami potrafi przestraszyć.
It's costing up a fight, and I'm not with the band. I'm not with your friends. It's late at night. I'm with Henry. No, I'm just with Jesus, waiting on you. I'm waiting on you. I'm waiting for love. I'm waiting for life to come through. I keep on waiting. I'm waiting on you. I'm waiting on you. Waiting on you. Waiting. Face the obstacles. I know where the time's gone. I know where you're going. I know where your fighting's at. Yeah, you keep promising and I just keep on fighting. I'm putting it back. I'm putting it right for you. My dear, it seems.
Przyszła pora zakończyć vloga. Co prawda Stalking Jack the Ripper skończyłam już kilka dni temu, ale ten tydzień był tak chaotyczny, że nie miałam po prostu chwili, żeby jeszcze usiąść, podsumować moje uczucia i się z Wami pożegnać. Myślę, że najpierw zacznę od książki i przez te ostatnie siedemdziesiąt stron, tak jak myślałam, moja opinia za bardzo się nie zmieniła. Muszę przyznać, że autorce jednak udało się mnie zaskoczyć, ponieważ nie przewidziałam, kto będzie mordercą. Czy książkę polecam? Myślę, że tak. Bawiłam się przy niej całkiem dobrze, takie sześć na dziesięć gwiazdek. Nie do końca potrafiłam się wczuć w tych bohaterów i nie tyle, że ich losy były mi obojętne, bo fajnie czytało mi się o nich, jakby chciałam wiedzieć więcej i byłam naprawdę ciekawa, co Kerri Maniscalco jeszcze tam wymyśli, ale nie czułam żadnego połączenia z główną bohaterką. Nie czytałam tej książki na zasadzie, że chcę wiedzieć, co stanie się z nią, tylko po prostu chciałam wiedzieć, co się wydarzy. Fajnie, że chociaż te książki jakby wciągają i nawet jak nie do końca odpowiadają mi niektóre elementy, to i tak chcę ją dalej czytać. Nie jestem taka zniechęcona. Myślę, że po kolejne tomy może sięgnę, tym razem już raczej w e-booku, bo nie czuję potrzeby kupowania pozostałych tomów w formie fizycznej. Jeśli chodzi jeszcze o takie czysto życiowo-szkolne sprawy, to muszę przyznać, że nie do końca mogę się odnaleźć w tym studenckim życiu, w nau-, w chodzeniu do szkoły i w uczeniu się po prostu. Bardzo mnie to stresuje i cały tydzień byłam bardzo spięta, ponieważ nie miałam czasu, żeby sobie pomontować, nie miałam czasu, żeby coś obejrzeć i cały czas tak Schodziłam taka spięta i zdenerwowana, bo nic nie działo się tak, jak chciałam, a ja często wymyślam sobie jakiś plan, albo sobie, wiecie, tak zakładam, jak będzie wyglądał, powiedzmy, mój dzień czy mój tydzień i kiedy się to nie spełnia, to troszeczkę się denerwuję i muszę bardzo ze sobą walczyć, żeby nawet być po prostu miła lu- dla ludzi wokół mnie, bo nie chcę swoich frustracji wyżywać na innych. I mam nadzieję, że za jakiś tydzień czy dwa się już przyzwyczaję i znajdę jakiś taki balans pomiędzy szkołą i tymi wszystkimi sprawami, a czymś, co lubię i robieniem po prostu tego, co mnie interesuje. Myślę, że ten wątek na pewno jeszcze wróci, jak nie w kolejnym vlogu, to za dwa kolejne, bo jest to nieodłączna część mojego życia, a chcę Wam tu pokazywać prawdziwą siebie i swoje prawdziwe emocje. Może, nie wiem, Wy też tak macie i znajdziecie na to jakiś sposób, jak sobie z tym poradzić. Fajnie po prostu poradzić się też właśnie kogoś w internecie i zobaczyć, jak inni studenci sobie z tym radzą, bo ma, odnoszę wrażenie, że większość moich znajomych niestety nie czuje się tak jak ja i wcale tak się nie spina na temat szkoły i życia prywatnego. Raczej mają tak, dobra, przed sesją się nauczę, a ja chciałabym, powiedzmy, w miarę na bieżąco wszystko ogarniać, żeby potem po prostu nie biegać i nie płakać, że nie zdążę i nie panikować. Na sam koniec chciałam Wam bardzo podziękować za oglądanie tego filmu. Mam nadzieję, że kolejny odcinek Jesieniara Diaries się Wam podobał. Dajcie znaka, co Wy przeczytaliście do tej pory. Może macie po, do polecenia jakieś jesienne tytuły. Będę czekać na komentarze. Zachęcam również do dawania łapek w górę, subskrybowania mojego kanału oraz obserwowania mnie na Instagramie, do którego link macie w opisie. To wszystko na dzisiaj i widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!
You could have my time, you could have my pride. All that I'm expecting is a little peace of mind.